Cześć! Witajcie w piątym odcinku z Cywilizacji 6 scenariusza australijskiego. Co w dzisiejszym odcinku robić? Tego nie wiem. Ale tym ziomkiem bym sobie do Nowej Południowej Walii zasuwał. Na pewno. Trochę AIF-u. No niestety chyba ten sam już jest już przegrany moim zdaniem, bo niestety no 94, a celem jest aż 600 na tym poziomie trudności. No. Ten już jest przyjemny w tym względzie, że po prostu taki casualowy, taki, że można sobie robić różne rzeczy. Przyjemny, fajny, taki casual gaming. To no niestety problem w tym polega, że trzeba zarabiać złoto. Dlatego polecałbym każdym tu panom, którzy <coughs> kurczę, kichło mi się, którzy i paniom, którzy zaczynają granie w ten właśnie scenariusz, żeby zaczęli sobie od tych niższych poziomów trudności. Od niższych poziomów trudności, żeby zaczęli sobie. Tutaj już mnie. Tutaj w Tudieju teraz. AIF to jakiś za bardzo. W tym Tudieju, tutaj w tym Tudieju to... Co w tym Tudieju tutaj? Chyba kurnika se zrobię, też poszukiwacza. Tutaj w Perth 4 tury. Tutaj w Yorku latarnię morską, tą śmieszną. I teraz w Yorku... Co tam mam w Yorku? W Yorku trochę jest lasków w tym Yorku. Ile byłby kupiec? 6 tur, no to w tym Yorku tutaj też poszukiwacz. Tutaj cyk, kopalnia żelaza. Tutaj ten farmer może karczować lasek. Tutaj wpierw sobie kupca kupię, żeby on zasłał tego nowego miasteczka. Tutaj zamierzam sobie nim, tym gostkiem postawić gdzieś blisko Nowej Południowej Walii. Jest i też kurort nadmorski. Niesamowita atrakcyjność. Okej, niesamowite, czyli tutaj gdzieś zamiast tych owiec. I dobra. Tym Geraltem w takim razie kolejne szkolenie AIF-u. Powycinać ten las.
Jakaś kopalnia tym gostkiem tutaj. Udogodnień. Tutaj farmantul to tym byczkiem sobie cyknę. Tutaj karczowanko już się uzupełniło, to teraz też niby tego AIF-u, ale no dobra, niech będzie targowisko. Weź, dobra, myk. Tym gostkiem tutaj sobie tutaj polecimy. Ten oto kupiec na razie niech stacjonuje tutaj w Perth. Bunbury zbudowało... Ech, to może w Bunbury przemysłówka. Tutaj przemysłówka. W Perth ty stacjonujesz, kolego. 110 złota, matko, to nawet na najniższym mi nie starczyło. Ja pierdzielę. Kopalnia, znaczy kopalnia, tak, kopalnia, co ja bradzę. Tudiej wzrosła o 1 w Tudieju. Ktoś farmer. Niech karczuje kolejnego. W tym Geraltonie zaś chyba by mi się przydał trochę chyba jakiś górniku. Nie, dobra, już z Yorku idzie, dobra, okej. W Tudieju, w takim razie w Tudieju no sobie kampus, bo kampus też to jako bomba kulturowa. Też w Tudieju górnik, cyk, tutaj pod tą, ten, tutaj zakładaj osadnik. Ty idź karczować laski. Zaś z Perth do nowego miasta, którym jest Guildford. Gildia Fordowa. Trochę niemądro chyba ten, bo tu portowej nie będzie niestety. Tu na portową to ja bym musiał któregoś albo kupić sobie to oto pole i tu zrobić portową. Tutaj kupiec będzie handlował z Nową Południową Walią. Portland, no, Portland, no. Co w tej Australii tyle tych, że tak powiem, miast podobnych jak ten właśnie tutaj Ipswich któreś chyba ma, tutaj Portland, tutaj York, no bardzo podobne do nich. Ja wiem, że kolonia koloniami, ale no bez przesady, no.
W Yorku poszukiwacz niech. Gdzie? A w Yorku teraz to się w Yorku. No też AIF-u, bo co mi zostało do roboty. Akwedukt, warsztat, osiedlówka, dobra, warsztat może. I poszukiwacz niech ogarnia miedź. Tu kupiec z Guildfordu leci do Nowej Południowej Walii. Ile rybaka? 150 złota na rybaka. Tutaj w Perth w kolejce by była. A dobra, ja już nie wiem, kurde. Chyba tutaj tak przerżnięty scenariusz. No chociaż takie przyjemne, bo to taki casualowy jest scenariusz. Ekonomia, tutaj za 10 tur York, dogonień w Yorku, tutaj aż dwóch kupców to musiałby w Tudieju to... Dobra, nie będzie to lądowisko śmieszne, są i usługi lotnicze. Poszukiwaczy. Dobra, już tam. Nie będzie takie tam szki z tymi jednostkami. Niech. Tutaj w Tudieju kampus. Chwila, przypadkiem nie było, że dzielnicą bomby kulturowej. Jak to nie ma bomby kulturowej? Byczku, tak się nie bawimy. Tak się kurka wodna nie będziemy bawić, no. Pasażerskie. Pomiń. Tutaj w tym Guildfordzie by się bardzo, to bardzo by się przydał rybak. Tutaj myk, kopalnie. W Perth, teraz co w Perth? Port morski, chyba nie, bank. Kulturalna tutaj, okej. W Perth kolejny efekt to że 6 tur, hodowca zaś. No dobra, może hodowca w takim razie w tym Perth. Fremantle zaś.
A dalej tego AIF-u, no. A ty karczuj lasy. Geralt w takim razie fabryka. Dobra, nie, Geralt nie jest trochę lasu, więc się przydał tutaj zaś farmer. I dobra, niech będzie w takim razie, że fabryka, potem, że AIF. W Banbury, w takim razie w Banbury. Latarnia morska w tym Banbury, bo te Banbury takie niemrawe te Banbury. I co, żelazo, węgiel i łowiecki. Hej. Też widzę chyba tutaj obszary mieszkalne w Albanii. Jest Albanii. Jest Albanii, okej. No na pustyni jesteś, mordo, co się spodziewałeś? I kolejny farmer, który karczuje laski, bo od tego on jest, od tego jest. Albanii to w takim razie w Albanii latarnia morska może w Albanii, po czym biznesówka, która by współgrała fajnie. To tak będzie, Marlboro. Boro to zwykle coś takie stricte anglosaskie, takie końcówka boro. Czy dziś skończę ten scenariusz? No chyba skończę. Tak, wiem. Jednak ma już z 11 minut. Ale to raczej no nie ma mowy, żeby tak nagle wybuchła. Nie, że wojna. Piękne słowa. Płomienna wolność rozpalonego na tym lądzie przez pierwszych osadników i utrzymywanego przez kolejne pokolenie nie zgasi żaden wróg. Teraz AIF jest jeszcze bardziej, że tak powiem, potężny, jeszcze większe. Też właśnie różne, na przykład tutaj właśnie złoto za kopalnie i kamieniołomach, 4 na zasobach strategicznych, do AIF-u to ten, szlaki międzynarodowe, złoto dzięki farmom i plantacjom. Dobra, ty tutaj karczujesz, bo tego jesteś, od tego jest, od tego jesteś. Tutaj w Perth zaś hodowca niech hoduje wszystko, co ma być wyhodowane. Tutaj rancha jak w USA mamy.
Dobra, kupca, gołodupca, jak to by powiedział mój wujaszek, dokładniej to bradziatka, to też, żeby tam posyłał głównie do Guildford i tutaj widzę, że też jakieś miasteczka innych tych są lemurków tych, czy lemurków, Wiktoria. A to nie lemurek, tylko to jest opos. Jak ten z Lichu Jedek z epoki lodowcowej. Jeszcze z lemurkami mylę, bo takie podobnie jak i lemury długie ogony. Przy tym Guilsford by się przydał teraz też jeszcze farmę. Tutaj dwie sztuki cukru są, więc też by się przydał. Tutaj kopalnia wungla. Zaś więcej karczuj. Fremantle AIF, czy tutaj by coś się przydało? Może stocznia. Stocznia, po czym w kolejce AIF. Wykarczuj. Zaś kolego rób tutaj fajne gospodarstwa. W Tudieju, tak w Tudieju, panie dobrodzieju, AIF, no dobra, niech będzie, dobra, albo biblioteka, żeby było co gdzie ludzi mieć. Tutaj w Guilsford, cyk tutaj. Kupiec zaś do Guildfordu. Tutaj kolejna kopalnia, ale kopalnia to tutaj by trzeba było 5 tur, aż 5 tur. O mój słodki Panie Jezu. Się nie wyrobi się, mowy nie ma. Do Tudieju, dobra, tam produkcja, jadło, będzie fajnie chyba. Geraldton, teraz w Geraldton, to co w Geraldton? Elektrownia. No by się przydał kupiec. Po czym oczywiście AIF. I kupić też farmera, żeby tutaj miał co karczować. Tutaj w Bunbury, Bunburskie miasto takie trochę nijakie. Hodowca, dobra, tutaj sobie kupię hodowcę. A co, mam pieniądze, wiem, że przekicham to, ale Chociaż mam przyjemność z gry. Mimo tego, że przegrałem, wiem, brzmi to co najmniej absurdalnie i dziwnie, no ale jednak. A w Bunbury bym co zrobił. A dobra, jakiś akwedukt, dobra, to już akwedukt. I tutaj już ostatnia technologia, tutaj hodowca zaś ten by tutaj. Nie, łowiecek już nie kupię, panocku. Panocku, łowiecek już nie będzie. Panocku, hej. Tutaj w Guildford, tak razie w Guildford. To by tu była może biznesowa za współdzielenie, tam kij, że tam las deszczowy, nie deszczowy. Tam. Tudieju, panie dobrodzieju, we Fremantle. W Perth to tutaj, w Perth to chyba tutaj ciągle ten AIF napierdzielać. Okej. Dobra, dalej. No wiem, że przegram, ale kij z tym, że przegram, kurde tam. Pies to dobra, pies niech tu jedzie do Bunbury. Niech jedzie, drogę tworzy. Niech jedzie tutaj. A ty, kolego, karczuj. Weź, panocku, rób te gospodarstwa i róbcie za te łowiecki. 300 złota, no! Ale trzeba 600, no niestety w tej Yorku AIF. Dobra, biznesówka, tylko gdzie w tym Yorku biznesówka? Hał, hał. A tutaj plus 3 tam w Yorku wśród piesków. Geraldton teraz, w Geraldton, dobra, niech będzie, że tam stocznia. Ja przepraszam za te w tle te hałasy. Rodzice robią no, swoją typową rodzicielską robotę. Cyk kupca tutaj. Hodowca, czekaj, w Tudieju nie ma łowiecek, więc ni huhu.
Tutaj uran tutaj na północ Albanii. Nie, nie kupię tych łowiecek tutaj już panocku. W Jorku może się hodowca, żeby robił te koło łowiecek. Chociaż nie wiem, zastanawiała was kiedyś ludziska nad tym, nad jaki tam akcent angielski odpowiada, no nie zupełnie, ale jakoś tak jako tako odpowiada onikom w Polsce, jak na przykład mamy tam, nie wiem, tam akcent, czy też dialekt tam śląski, podhalański, kaszubski, podlaski z legendarnym, że dla mnie parszuki w pole uciekli. Właśnie łowiecki w Zakopanem. Do którego miasteczka by tutaj? Może do Banbury tym razem. Już nie idea. Albanii teraz. Tutaj zaś z tym AIF-em. Na południe za gospodarstwo. Z Jorku, dobra, niech dalej leci tego Geralta. Tutaj pan. Dobra. Dobra, to do Jorku w takim. Geraltom to by się tutaj przydały łowiecki tutaj, ale już czasu nie mam. I nie dotrze tutaj hodowca. Niestety nie dotrze, panocku, nie dotrze. Hej. Jeszcze kupiłem złą jednostkę chryzantemu złocista, jeszcze zła jednostka. Matko Bosko bolesno, wstawiaj się za nami.
W wierchu targowisko sobie dokupię. Tak, to już koniec, tam mogę sobie poustać jakieś bzdety. No i można powiedzieć, że to koniec, że przerąbałem, że lipa. Lipa. To jest taki mały protip, można też sobie ustawić w ostatniej turze, że wszystkie przychody pod hajs. Że tak zrobić, to może być wasza ostatnia deska ratunku, mordeczki. Ale mnie to nie uratuje. Na niższych to by się tutaj uratowało. Ale niestety, mordeczki, trzeba tutaj aż mieć 600 hajsu na turę. A ja mam jedynie 400. To wystarczyło jedynie na watażce wystarczyło. Tutaj na przyszłość, taka też protip, a zresztą sami zobaczycie. Tak, wiem, przeciągam to ten. Też nie zauważyliście plik koala. Myślicie sobie, a po co to ci? Spokojnie. Coś to jest. Tak samo jak macie cytat Lecha Wałęsy, wielkiego człowieka, dla innych wielkiego kapusia. Zależy, kogo spytacie. Bardziej z prawa, czy bardziej liberała. Ale dobra, mniejsza o Lechu Wałęsie. Teraz pokażę wam już udaną próbę, kiedy się grało Queensland. Queensland ma taki swój unikalny boost, że wszystkie pola są trochę ładniejsze niż w innej części Australii. Właśnie tutaj właśnie moje miasteczko Warwick, Maryborough, Toowoomba, Ipswich, Rockhampton, Brisbane i Gladstone. I tutaj widzicie, wokół jest pełno, znaczy Gympie, pełno jest tutaj wokół miast, właśnie tutaj blisko Perth i Fremantle właśnie w Australii Zachodniej, blisko miast Wiktorii. No i też tutaj próbowałem się w tym Gympie handlować tutaj z Australią Południową.
Przede wszystkim też dzięki tym perkom, które tutaj zbudowałem dwa parki narodowe właśnie. Park Narodowy Pustynia Pinnacles i Park Narodowy Brisbane oraz tutaj Park Narodowy Toowoomba. Właśnie też tutaj wszystko fajnie, to właśnie tutaj plantacje, różne rtęci, koniki i tak dalej. Jeszcze żeby tutaj to... Czy tutaj by mi mogło starczyć na królu? Produkcja nie, ale tutaj hajsy by mi zrobiły kompletne zero. Warwick, Maryborough. I tutaj widzicie, starczyłoby mi nawet na księciu. Znaczy nie, na król, przepraszam, teraz gram na księciu na tym save'ie. Żebyście sobie właśnie zobaczyli. Taki protip mój, że się nie izolujcie w tym scenariuszu australijskim, tylko właśnie bardzo blisko, bądź też innych cywilizacji. No już też trochę blisko Nowej Południowej Walii. Tutaj wszystkie szlaki handlowe tutaj. Warwick Fremantle, Warwick Perth, Gympie Fremantle, Brisbane Melbourne, Gladstone, Geelong i Brisbane Nowa Południowa Walia. No też miałem jeden niewykorzystany szlak. Ale jednak tutaj wygrałbym, my też robimy jedynie na poziomie księcia, wygrałbym tutaj na królu. Na imperatorze już nie. A jednak jest tutaj save, który mi się udało.
Bardzo mam nadzieję stworzyć cywilizację, która przetrwa.
I z tego, co dobrze pamiętam, to jest cutscenka, która odpala się, kiedy wygra się poprzez punkty.
Swojemu ludztwu. Nasza historia jest legendą, a przyszłość drogowskazem dla świata.
Kiedy się wygra punktowo. Najwidoczniej moi rodzice też mają, to przeproszeniem, w dupie to, że nagrywam i robią hałasy. Jakie fajne zdanie. Mandeli. Prawdziwi przywódcy muszą być gotowi poświęcić wszystko dla wolności swego ludu. Ocencie, który prezydent i prezydent w takim razie w Polsce był prawdziwym przywódcą. Tutaj jeszcze rankingi w tej udanej próbie jako właśnie te koale. Kultura gracza, nauka gracza, wiara, tam mniej, wynik gracza, niesione budowle, założone miasta, zbudowane dzielnice, złoto, kultura. I dobrze, to było na tyle ze scenariusza australijskiego. Mam nadzieję, że Wam się podobała przygoda w krainie kangurów. Życzę Wam wszystkim miłego dzionka i do usłyszenia. Cześć!